I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Siema, z tej strony Wronek, kolejny odcinek betowania. No i 5 października, dzisiaj już rzuciłem kupon dla wszystkich na fanpage, oczywiście ze strony bet365. I tutaj macie typy, tutaj trochę uzasadniłem, dlaczego tak. Tengri jedna mapa, iNet Cox, Cyberzen, ATB, NiP, mouz, Dignitas, pierwsze mecze to są Nets Pro League, ale oczywiście będę sprawdzał tutaj procenty. Oczywiście tutaj w tych i w pierwszym, jak i w drugim spotkaniu można obstawić tutaj Cyberzen, kto betuje na hltv, ale procent jest nieopłacalny, ale te spotkania powinni bez problemu wygrać. Dalej jest mecz ATB i IFQ, tak jak mówiłem, na kuponie postawiłem ATB, wierzę, że w Polaków no, z ładnej strony się pokazują, byli bliscy ogrania nawet Kinguin, wcześniej ograli Venatores, no i wcześniej ogrywali inne zagraniczne teamy z tieru 3. No a IFQ trochę tam z tym składem rotuje, grają teraz AWE, Relife, PBD, Pyromarne i ST. No to są zawodnicy z takiego, można powiedzieć, tieru 3 ze Szwecji, myślę, że są w stanie ich pokonać. Procenty tutaj na hltv są w miarę zachęcające, 48% warto postawić. Na csgolounge ATB 57, myślę, że powyżej 60 nie ma co. Tak tu medium bet. Na HLTV to samo medium bet powinno to wejść. Chociaż to jest BO1 i Quickshot Arena, tutaj nie polecam zawsze dużych stawek stawiać, także uważajcie. Kick, Venatores, Polacy znów. Zastanawiałem się, czy nie dodać do kuponu jedną mapę na Venatores. Wczoraj bardzo ładnego beta poleciłem, właśnie Preparation wygrało 2-0, liczyłem, że Kick trochę będzie lepszy opór postawiony, żadna mapa powyżej 10 rund. Także widzicie, są to gracze, których można ograć, ale Venatores myślę, że to nie jest jeszcze ten poziom. Tam przed Mistrzostwami Polski przygotowywali się na bootcampie. Co prawda trzecie miejsce ugrali, tutaj niezły meczyk. Moral, ale Moral Alliance to nie jest jeszcze tak dobry zespół. Myślę, że Kick tutaj wygra to spotkanie, ale Venatores może jedną mapę, może im się uda tutaj ugrać, zobaczymy, na pewno będzie ciekawie. Liczę, że Polacy z dobrej strony się dzisiaj też pokażą i z tego zespołu. Dalej mamy kolejne spotkania. Above the Rest, Ruiz, tutaj BO1, drużyna Flasha. Flash bardzo słabo teraz gra, jego drużyna też. Above the Rest, no to są Bułgarzy. Grali jedno spotkanie z BPro, no i z BPro wyleciał właśnie ten Aficzko, który gra teraz Above the Rest, bo doszedł Spy Leader i teraz gra z nimi. Myślę, że tutaj Flash ugra z swoimi ziomkami. Tego meczu tutaj nie ma. Na hltv jest procent 91, więc o, tu jest nawet na Above the Rest 91, to się zmieni. Fruits ma 9%. No, byście tutaj obstawiali bardzo dużo na Fruits, byście dużo wygrali. Myślę, że ten procent się zmieni. Zobaczcie, tu jeszcze nie jest znany piąty zawodnik, także uważajcie na to spotkanie, nie warto, Quickshot Arena.
NiP w Lipsy 3. Tutaj oczywiście mapa Overpass i tutaj betujemy w NiP. Wczoraj mnie poszło z Fnatic. To żadne spotkanie, tak mówiłem, DS2 pod nich, ale tak mówiłem, że Fnatic może ugrać, z Liquid przegrali, mogli ugrać, no i ugrali tego Dusta 2, także widzicie. To nie ma zawsze co patrzeć po mapie, ale tutaj myślę, że tutaj można spokojnie medium na NiP postawić. Także tutaj mój bet na NiP ląduje. Kolejne spotkania. To teraz jeszcze powiem XPC Epifany. To spotkanie jest blisko 50-50. No Epifany przegrało ostatnio w finale Quickshot Areny, ale te mapy widzicie po dogrywce były. Tutaj myślę, że dzisiaj sobie odbiją, wczoraj Zainet przegrali, dzisiaj sobie odbiją i wygrają to spotkanie 50% small bet. Kolejne spotkania S Pro League, EnVyUs Fnatic. Tutaj będzie na pewno ciekawie. Dzisiaj nie ma informacji, żeby Sixer grał. Sixer z dobrej strony się pokazał, prawdopodobnie zostanie na stałe w Envy. Zobaczcie na koblu. Można powiedzieć, wykarował im gierkę. Ugrali 16-10. Ostatnie wyniki na koblu Fnatic nie są powalające, dlatego tutaj bym szedł w stronę Envy, ale Fnatic zawsze może zaskoczyć, tak jak mówię, nie ma co patrzeć po mapie. Na ten moment small na EnVyUs, myślę, że to jest dobry wybór na mapie Cobblestone. HR Tengri, dobry procent, żeby teraz postawić na Hellraisers, tak jak mówiłem, na kuponie dałem minimum jedną mapę na Tengri, bo bardzo ładnie się pokazuje, mają tam Hobbita, wschodzącą gwiazdę. Możliwe, że nagram taki materiał analiza teamów albo analiza graczy Kazachstanu i tam będzie Mał Adren oczywiście, wiodący gracze Gambit i oczywiście Tengri. Myślę, że dzisiaj Hellraisers będzie chciało się zakwalifikować na tego lana z Epicenter Moscow. Ostatnio przegrali właśnie z Tengri tutaj w tej samej lidze, to były dopiero wyjście o pierwsze miejsce. Grupa B, zwycięski mecz, zobaczcie, to ładnie sobie poradzili. Grał jeszcze Smike, teraz gra oczywiście Deadfox. Myślę, że tym razem to wyjdzie Hellraisers z górą, ale liczę właśnie, że Tengri ugra spokojnie tą jedną mapę i kupon wejdzie. A tutaj spokojnie Wam polecam Small Medium na Hellraisers. Alpha gra właśnie z iNetCox i tutaj liczę, że iNetCox znów się pojawi, z dobrej strony pokażą się, wygrają sobie 500 dolców i tutaj small bet na iNetCox. Wczoraj z dobrej strony Epiphany Bolt pokonali i tutaj tak samo small bet iNetCox. Venatores Epsilon Academy, to jeszcze ciężko mi coś powiedzieć o Epsilon Academy. Pojedyncze gracze tam kiedyś oglądałem jakieś pojedyncze spotkania, jak oni tam się coraz spisują teamowo, żadnego meczu nie widziałem, jeszcze pod Epsilon nie grali, tak to można powiedzieć hype to jest po prostu Epsilon, taka Akademia Epsilon, przyjęli sobie skład, gra Hampus, Rusty Limp, Power Tooth Person, no i tutaj bym był za Epsilonem jednak, ale zobaczymy. Na razie tego spotkania wam nie polecam stawiać, bo nie jestem pewny, jeśli coś wybieramy tutaj Epsilon. No i mecze rewanżowe S Pro League, czyli Fnatic Envy, Lipsit NiP, Heroic mouz, Navi Dignitas. Jeszcze powiem Navi Dignitas, ciekawe spotkanie, bo tam dałem do kuponu na mapie Cobblestone.
Mamy tutaj Navi Dignitas, Cobblestone, tak jak pisałem, co się rzucało w oczy, że Navi słabo gra teraz Cobblestone'a w tym nowym składzie, są Polanie i można zaryzykować beto na Dignitas. No tak jak widzicie, na tego Cobblestone'a przegrywają ostatnio. Tutaj zobaczcie, nawet z Dignitas 16, 13, 21, 19 mecze close. No a zobaczcie, że z każdym na tym lanie przegrywali, Virtusi do 3 wygrali tego Kobla, wcześniej grali z Liquid, Liquid też wygrało tego Kobla do 7, z każdym tego Kobla przegrywali, więc tak jak widzicie, z Simplem ten Kobla jakoś teraz nie leży i tutaj bym zaryzykował beta na Dignitas. Natomiast w rewanżu dałbym już na Navi. Mouz Heroic, tak jak mówiłem, w pierwszym meczu stawiamy na Mouz, mapa Mirage, starają się jak najwyższe miejsca w tym S Pro League osiągnąć. Heroic ostatnio tak ze średniej formy się pokazuje. No a w rewanżu zobaczymy, jeśli Mouz by ugrało pierwsze spotkanie, to ja bym wam polecił jeszcze raz na Mouz polecieć. Myślę, że 2-0 są w stanie wziąć. Zobaczymy, z jakiej formie będzie Heroic. No i drugie spotkanie, jak już mówiłem, no to może jeszcze podsumowuję, żeby nie mieszać, jakie typy na dzisiaj. Kick, ATB, Epifany, NiP, NV, HR, iNetCox, Skip Match, ale bardziej typowo Epsilon, Fnatic, NiP, Mouz, Dignitas, Mouz i Navi. Takie są moje typy na dzisiaj, także pamiętajcie w tych rewanżach, żeby tutaj uważać, bo tutaj różnie może być w tym SEA Pro League. Także pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, to motywuje mnie do dalszej pracy, żeby nagrywać dla Was wideo. Wczoraj bardzo ładnie bety siadły, myślę, że dzisiaj też powinniśmy się cieszyć. Myślę, że nie będzie większych zaskoczeń, tak jak podałem, tak powinno siadać. Do zobaczenia.